Ale Kościół wypowiedział się w sposób dogmatyczny o aniołach tylko jeden raz, kiedy mówi o tym, że każdy człowiek, który przychodzi na ten świat, ma swojego anioła stróża. Zresztą dobrze wiemy, że w naszym dzieciństwie jedną z pierwszych modlitw, której uczą nas babcie lub rodzice, jest słynna modlitwa: Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Prawda o aniołach stróżach to właściwie dobra nowina, dlatego że dobrze jest mieć przy sobie stróża, kogoś, kto przy mnie czuwa, kogoś, kto mi dobrze poradzi, kogoś, kto ostrzeże mnie, kiedy idę w złym kierunku. Zawsze wzruszały mnie pokoje, w których wieszano obrazki z aniołem stróżem. Widnieją na nich dzieci, które w momencie zagrożenia strzeżone są przez anioła.